Jest to wspaniały projekt, który łączy chóry z całej Polski. Chóry przygotowywały się w swoich miejscach i przyjechały tutaj, aby wspólnie zaśpiewać jeden utwór i wspólnie nagrać jedną płytę.
Przyjechaliśmy do Wrocławia z malutkiej wsi mazurskiej, spod Giżycka. No, jest to dla nas wielkie przeżycie przyjechać tutaj do Wrocławia, znaleźć się wśród pięciu wspaniałych chórów z całej Polski.
Pierw taka pani Agnieszka nas rozćwiczywała, że tam ćwiczyliśmy, żeby wszystko obudzić, a później pan Janek przyszedł i śpiewaliśmy.
Wchodząc na scenę, w ułamku sekundy pozyskał wszystkich uczniów, wszystkie <laughs> dzieci stojące na scenie. No i po prostu jest on niesamowitą inspiracją dla nich do dalszej takiej wytężonej pracy.
Pan Janek bardzo dobrze dyryguje, jest pełen entuzjazmu, naprawdę można się tym zarazić. Jak ktoś przychodzi na próbę zmęczony, śpiący, to po prostu pan Janek emanuje takim entuzjazmem, takimi pozytywnymi emocjami, że natychmiast <laughs> każdemu chce się śpiewać.
Tutaj jest bardzo przyjemna atmosfera.
Utwór wieloczęściowy, taki jak Zagrajmy w muzykę, stawia przed młodymi wykonawcami wiele wyzwań. Z jednej strony muszą wejść w klimat poszczególnych piosenek, różnorodnych. Niektóre są bardzo żywe, wymagają ogromnej energii i zaangażowania.
Lubię piosenki takie wesołe, dlatego że wtedy się mogę pośmiać z tych piosenek i są aż takie radosne.
Z drugiej strony mamy też piosenki wolne, w których zaangażowanie łączy się ze zrozumieniem tekstu, ze spokojnym prowadzeniem frazy.
Obserwuję moje dzieci na scenie i widzę, jak bardzo rozwijają się podczas tych zajęć. Te, które były takie zamknięte w sobie, bały się na początku śpiewać. W tej chwili już coraz bardziej je słyszę, coraz bardziej uczestniczą w tych próbach. Mam nadzieję, że poziom mojego chóru bardzo się podniesie dzięki właśnie uczestnictwu w tej imprezie.
Udział młodych chórzystów w takim projekcie daje im możliwość występu z prawdziwą orkiestrą.
Jest to moim zdaniem bardzo cenne również, jeżeli chodzi o takie zdobywanie szlifów w dziedzinie muzyki. No i będzie, myślę, procentować im to w przyszłości, jeżeli nauczą się pracować w grupie, nauczą również się takiej pracy profesjonalnej. No a przede wszystkim nauczą się słuchać, bo oni siebie nawzajem słuchają i myślę, że to jest też w takim życiu prywatnym, osobistym bardzo ważne. Umiejętność słuchania i tworzenia czegoś wspólnego.
Z radością obserwowałem ich zapał i zaangażowanie, które dawali zarówno podczas prób, jak i koncertu.
No na pewno pierwsze wrażenia były takie zadziwiające dla mnie, bo właściwie nigdy wcześniej nie występowałem na jakimś koncercie filharmonii.
Koncert to jest dla mnie wielką radość, dlatego że mogę śpiewać, bo to jest moja pasja.
Finałowy koncert był też wielkim wzruszeniem dla rodziców moich uczniów, którzy podczas koncertu wysłuchali nas, uczestniczyli w tym koncercie ze łzami w oczach. No i są dumni ze swoich pociech i z tego, że mogli tutaj przyjechać, a ich dzieci mogły na tej scenie zaśpiewać.
Był dla mnie koncert bardzo dużym przeżyciem, dlatego że mogłam tam śpiewać, no i mogłam się cieszyć, że to robię.
To przygotowania i próby do koncertu były ciężkie i bardzo intensywne, ale kiedy już weszło się na scenę i zaśpiewało, to ma się tą satysfakcję, że kurczę, odwaliłem strasznie dobrą robotę.
Niesamowita energia bijąca ze sceny udzieliła się też odbiorcom i publiczność razem z nami włączyła się w ostatnią piosenkę, tańcząc i śpiewając wspólnie.
Dla mnie i dla mojego chóru pobyt tutaj, ten czterodniowy pobyt we Wrocławiu, to takie bardzo energetyczne i zarazem bardzo inspirujące do dalszej pracy dni.
Zapraszam wszystkich, żeby chodzili na chór.